Witajcie, cześć. Point S to nie tylko ogólnoświatowy specjalista w dziedzinie mechaniki. W temacie opon również radzą sobie bardzo dobrze. Mają je w swoim portfolio już od 2007 roku, a dziś nie zgadniecie. Powiem właśnie o oponie zimowej, mającej swój debiut w 2022 roku. Oto i ona. Point S Winter S to następca modelu Winter Star 4. Względem poprzednika zostały poprawione niemal wszystkie parametry jezdne, a odzwierciedlenie tego jest w testach, których wyniki zobaczycie zaraz na ekranie. Były to testy takie jak jazda i hamowanie na mokrej nawierzchni, przyspieszanie i hamowanie na zaśnieżonej nawierzchni oraz testy oporów toczenia. Testy te zostały przeprowadzone, aby potwierdzić wysoką jakość, doskonałe osiągi oraz też poprawione parametry opony zimowej Point S Winter. Firma Point S Group wybrała specjalnie po to niezależne laboratorium TÜV SÜD, uznane w całej Europie, aby przetestowało dzisiaj prezentowany model opony we wszystkich możliwych warunkach zbliżonych do europejskiej zimy. Zostały one tam porównane na takich samochodach jak Volkswagen Golf E czy też Audi A3 z jedną marką premium, dwoma markami klasy średniej wyprodukowanymi w Azji poza Chinami oraz europejską oponą budżetową. Jak możecie zobaczyć, parametry bezpieczeństwa zostały potwierdzone w teście, wykazując wyższy poziom jakości niż testowane opony w klasie medium, a nawet wyższe niż testowana marka opon klasy premium. Opony, które mam na stole, są zaprojektowane w Niemczech i produkowane w Europie, dostępne w ponad 30 różnych rozmiarach od 14 do 18 cali i dedykowane również dla samochodów typu SUV. Co ważne, opony we wszystkich rozmiarach mają klasę C na etykiecie, jeżeli chodzi o hamowanie na mokrej nawierzchni. Tym, co zasługuje na szczególną uwagę w oponach marki Point S, to wykorzystanie do ich produkcji technologii i materiałów stosowanych w ogumieniu najwyższej jakości klasy premium. Są to opony klasy średniej, inaczej medium, spełniające normy techniczne zgodnie z wymogami i specyfikacjami europejskimi, o czym świadczą oznaczenia 3PMSF oraz też homologacja europejska. Możemy je tutaj zobaczyć wybite na boku opony. Nie mogło być inaczej, bo produkowane są w fabrykach jednego z najbardziej znanych producentów opon klasy premium, posiadającego światowej klasy specjalistów, ogromną wiedzę i nowoczesne technologie, co wszystko zebrane do kupy daje gwarancję bezpieczeństwa i jakości w stosunkowo niskiej cenie, ponieważ te opony są już dostępne od nieco ponad 200 zł za sztukę, w zależności od rozmiaru. Opona ta jest dedykowana kierowcom chcącym mieć pewny produkt bez konieczności przepłacania.
Jest tutaj mieszanka z najnowszej generacji krzemionką, skupioną na zapewnieniu bezpieczeństwa w niskich temperaturach, jak i też na mokrych drogach. Zapewnia ona niskie opory toczenia, dzięki czemu udało się zredukować zużycie paliwa oraz wydłużyć zasięg na jednym tankowaniu, czy też ładowaniu, ponieważ te opony są też dedykowane, czy też nadają się do samochodów elektrycznych. W efekcie model Point S Winter S wychodzi naprzeciw oczekiwaniom klientów, zapewniając bezpieczeństwo w sezonie zimowym oraz pozostaje oszczędnym wyborem zarówno w trakcie zakupu, jak i podczas eksploatacji. Warto dodać, że opony Point S są też chwalone przez klientów, użytkowników za wysoki komfort jazdy. Powiem sobie teraz coś więcej o samym bieżniku. Jak widzimy, bieżnik opony jest kierunkowy. Mamy tutaj też szerokie rowki dla lepszego odprowadzenia wody czy też błota pośniegowego oraz też jest tu miejsce na śnieg, tak aby opona lepiej się w nim sprawowała. Do tego mamy tutaj dużą powierzchnię styku opony z nawierzchnią, która została tutaj wyrównana, tak aby opona nam zużywała się równomiernie, ale też była jak najbardziej efektywna. Do tego, jak widzimy, bardzo duża ilość lameli, które są pokładane pod różnymi kątami. Jak widzimy tutaj każdy element ma te lamelki w innym kierunku, tak aby niezależnie od kierunku jazdy dawać jak najlepszą możliwą przyczepność. Zewnętrzna część, tutaj w części barkowej, jak możemy zauważyć, została zaprojektowana tak, aby dawać lepszą sztywność i przyczepność na suchej nawierzchni, ponieważ te bloki są tutaj większe oraz też jest tutaj specjalne ułożenie właśnie lameli, tych nacięć. Są tutaj też takie nacięcia równolegle ułożone, które mają nam pomagać w przeciwdziałaniu siłom bocznym, aby opona nam się tutaj nie przesuwała na drodze, żeby zachować jak najlepszą możliwą stabilność. Fajną rzeczą jest to, że tutaj w środkowej części, jak możemy zobaczyć, mamy to taki rowek obwodowy, który raz ma tutaj w czterech miejscach taką jakby takie wypustki, miernik TWI, który pokazuje nam tą granicę 4 mm, po której już opona nie będzie tak dobra na śniegu. Środkowa część opony, jak możemy zauważyć, została tutaj bardzo fajnie przystosowana do odprowadzania wody. Mamy tutaj trzy rowki. Jeden z nich, ten środkowy, centralny, jest jakby tutaj niczym nieprzerwany, tak aby właśnie usprawnić to odprowadzanie wody. Obok niego mamy tutaj równolegle dwa rowki, takie już bardziej w kształcie błyskawicy, tak aby nie dość, że pomagały w odprowadzaniu wody, tak też mają pomagać oponie radzić sobie dobrze na śniegu. Mamy tutaj też pewne podobieństwo do opony Michelin Pilot Alpine 5, ponieważ tutaj w środkowej części, gdzie ten rowek jest jakby taki równy, niczym nieprzerwany, mamy dużą ilość lameli, które, jak możecie zobaczyć, bardzo fajnie sobie pracują, tak aby Nie dość, że dać dużą sztywność opony podczas hamowania czy też rozpędzania. Jak widzimy, te klocki są tutaj tak położone równolegle, tak wzdłużnie, tak aby jak największa część tutaj opony miała styk z nawierzchnią, co przełoży się właśnie na przyczepność. Różnica jest taka, że są one tutaj poprzedzielane co jakiś czas, tak aby raz usprawnić odprowadzanie wody, a dwa właśnie dać większą powierzchnię dość dla śniegu, żeby opona jeszcze lepiej sobie w nim radziła. Lamelki, jak możecie tutaj zobaczyć, co widać w tej środkowej części, nie są wszystkie ponacinane do tej samej wysokości, aby zachować niezbędną sztywność opony. Tutaj, jak widzimy, mniej więcej co druga, co trzecia lamelka jest tak właśnie cięta do podstawy. Oczywiście tutaj po zewnętrznej części, ponieważ w środku one wszystkie muszą być głębsze, tak aby po prostu zachować jeszcze lepsze tutaj właściwości na śniegu i nie tylko. Przechodząc do ścianki bocznej, która, jak możecie zobaczyć, jest tutaj całkiem elastyczna, więc będzie wybierała różne nierówności drogi. Oczywiście też musi być odpowiednio sztywna, tak aby samochodem nam za bardzo nie bujało. Możemy zobaczyć, jest ona tutaj też zdobiona takim zimowym wzorem ze śnieżynkami, podkreślającym właśnie zimowe właściwości, czy też cechy tej opony. I też fajną rzeczą jest to, że w rozmiarach 17 i 18 cali możemy tutaj spotkać rant ochronny. Jak widzimy, który jest tutaj dosyć dobrze widoczny, taki uwypuklony, ostry, a więc z pewnością ochroni nasze felgi przed ewentualnym zatarciem się o krawężnik czy też o inne przeszkody. Żeby tradycji stała się zadość, sprawdzimy sobie teraz wysokość oraz twardość mieszanki, która, jak widzimy tutaj, ugina się bardzo fajnie pod palcem. Lamelki sobie tutaj pracują, a więc wszystko jest jak należy. Wysokość tej opony w najwyższym punkcie, jak możemy zobaczyć, ma tutaj nieco ponad 9 mm, tutaj pokazuje mi 9,11. Oczywiście im dalej, tym ta wysokość będzie troszeczkę niższa i to się tyczy wszystkich opon. Jak widzimy tutaj nieco z boku już jest 8,60 mm, natomiast i tak jest to bardzo fajna wysokość, jeżeli chodzi o opony zimowe. Co do twardości, mamy tutaj w granicach 73 punktów w skali Shora. Niezależnie czy to mierzymy na środku, czy na boczku. Z tego co kojarzę, tutaj na samym boku, w części barkowej mamy tutaj 75, natomiast ta część musi być właśnie bardziej sztywniejsza dla zachowania odpowiedniej responsywności na ruchy kierownicą.
Podsumowując, opony Point S to polecany wybór dla kierowcy, który poszukuje alternatywy dla drogich produktów renomowanych światowych producentów, jednocześnie zapewniający bardzo dobrą jakość w dobrej, a co ważniejsze, przystępnej na każdą kieszeń cenie. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak ten materiał Wam się podobał oraz użytkownicy, którzy jeżdżą na oponach marki Point S, mogą się podzielić w komentarzach swoimi doświadczeniami, aby pomóc przyszłym kupującym w dokonaniu odpowiedniego wyboru. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam. Czyli o tym bocznym mówiłem, teraz będę mówił o środkowej części. Sekunda.